Dzisiaj, czyli 25 kwietnia, na Księżycu ma lądować japoński lądownik HAKUTO-R, a przynajmniej podejmie taką próbę. ispace nie jest pierwszą i definitywnie nie ostatnią firmą czy instytucją, która tego próbuje, a jeśli odniosą sukces, będą pierwszym tego typu prywatnym projektem, który postawił bezpiecznie lądownik na Srebrnym Globie.
Houston, we're ready for LEM ejection. 11 Houston, you're good at 1 minute. Apollo 11, thank you. Roger out.
Cześć internecie, dotychczas swoje lądowniki na Księżycu umieściły tylko Związek Radziecki, USA i w najnowszej historii Chiny. W narodowych programach księżycowych swoich sił próbowały jeszcze Indie. Niestety nad lądownikiem Vikram utracono kontrolę na wysokości 2 km nad powierzchnią, a późniejsze obserwacje sondy NASA LRO potwierdziły rozbicie urządzenia. Kilka miesięcy wcześniej prywatny lądownik izraelskiej organizacji Space IL także nie miał szczęścia. Hakuto-R może dołączyć do nieszczęsnej listy lądowników, które stały się impaktorami, a może być tym pierwszym prywatnym lądownikiem księżycowym. ispace to japoński startup, ale tworzy go międzynarodowy zespół. Historia firmy sięga czasów Google Lunar X Prize i konkursu na łaziki księżycowe. ispace wyewoluował z japońskiego oddziału holenderskiego zespołu biorącego udział w tej rywalizacji. X-Prize, chociaż nigdy nie wyłonił definitywnego zwycięzcy, to wygenerował wiele projektów, które do dzisiaj walczą, żeby wdrożyć swoje księżycowe projekty. Izraelski Space IL dotarł najdalej, a dzisiaj egzamin zdaje ispace i ich lądownik Hakuto-R. Hakuto to jedno z japońskich określeń na mitologicznego księżycowego białego królika. Litera R została dodana do nazwy w 2019 roku, gdy projekt startupu przeszedł restrukturyzację z łazika w lądownik. Lądownik jest pierwszą z dwóch zaplanowanych misji księżycowych startupu. Obie mają być demonstratorami technologii. Chociaż dostarczenie ładunku na Księżyc jest tak pożądaną usługą wśród instytucji naukowych i nie tylko, że nawet w tych pierwszych wysoce ryzykownych próbach chętnych jest sporo. Hakuto-R ma na pokładzie 7 ładunków, 2 łaziki, eksperyment z akumulatorami, komputer z oprogramowaniem sztucznej inteligencji i kilka kamer 360 stopni. Na lądowniku umieszczono też nagranie Sorato japońskiego zespołu Sakanaction oraz tabliczkę z nazwiskami osób wspierających startup podczas trwania Google X Prize.
Hakuto to pierwsza seria lądowników ispace. Śledzę tę misję od chwili wystrzelenia, bo ispace regularnie publikuje aktualizacje na Twitterze i dotąd myślałem, że Hakuto to przerośnięta mikrofalówka. W rzeczywistości ta bestia mierzy niecałe 2,3 metra wysokości i bez paliwa ma masę 340 kg. Z pełnymi zbiornikami masa lądownika to około tony. Powinien umieścić na Księżycu ładunek o masie 30 kg. Korpus lądownika jest wykonany z lekkiego CFRP, czyli kompozytu włókna węglowego i polimerów. Przed skrajnymi temperaturami wnętrze ma chronić pozłacana kaptonowa folia. Na pokładzie Hakuto znajdują się trzy rodzaje napędów, wszystkie dostarczone przez europejską Ariane Group. Za główne manewry orbitalne i lądowanie odpowiadają centralny silnik i 6 pomocniczych. Kontrolę orientacji dostarcza 8 małych silniczków RCS. Centralny silnik jest na stałe zamocowany do ramy lądownika, a wektorowanie ciągu, czyli zdolność zakręcania, uzyskuje się poprzez pulsacyjną pracę 6 silników pomocniczych. Główne silniki są karmione hipergolową, czyli samoistnie zapalającą mieszanką monometylohydrazyny i utleniacza tetratlenku diazotu. Ciśnienie w czterech tytanowych zbiornikach paliwa i utleniacza jest utrzymywane przez sprężony hel. Zbiorniki mają najprawdopodobniej konstrukcję membranową. W taki sposób wewnętrzny balon z paliwem wraz z ubywaniem płynów kurczy się pod wpływem zewnętrznego ciśnienia helu i do kolektora silnika trafia zawsze paliwo i utleniacz, a nie gazowa poduszka helu. Silniczki manewrowe korzystają z tradycyjnej hydrazyny, paliwa jednoskładnikowego. Przechodząc przez katalizator w komorze głównej, hydrazyna rozpada się i zamienia na gorące gazy. Za sterowanie lądownikiem odpowiada komputer pokładowy, zbiera dane ze wszystkich sensorów i wydaje polecenia podsystemom. Zasilanie czerpie z ogniw fotowoltaicznych rozmieszczonych na korpusie. Hakuto posiada szukacz gwiazd, czujnik słońca i kolorową kamerę 4K do ustalania precyzyjnej orientacji. Systemy nawigacji odpowiedzialne za procedurę lądowania na Księżycu dostarczył amerykański Draper. ispace dzięki tej współpracy stał się uczestnikiem programu Commercial Lunar Payload Services. To projekt NASA polegający na sfinansowaniu prywatnych robotycznych lądowników księżycowych, m.in. na potrzeby programu Artemis. Przyszłe misje ispace mają być realizowane w ramach CLPS. Do komunikacji z Ziemią Hakuto używa trzech anten. Nie znam szczegółów technicznych, poza tym, że jedna z nich działa w paśmie X, bo radioamatorom udało się przechwytywać komunikaty lądownika w tym właśnie paśmie. Sam ispace do łączenia się z Hakuto używa ESTRACK, sieci stacji naziemnych należących do Europejskiej Agencji Kosmicznej.
Na podstawie lądownika zainstalowane są 4 rozkładane, amortyzowane stopy. Nie wiem, czy funkcja rozkładania była akurat konieczna w tym przypadku. Tak, Hakuto to duży, mały lądownik księżycowy, ale nawet z rozłożonymi nogami mieściłby się w ładowni praktycznie każdej rakiety orbitalnej zdolnej wynieść tonowy ładunek w stronę Księżyca. Tak czy inaczej, Hakuto ma rozkładane podwozie. A skoro o ładowniach mowa, lądownik ma swoje dwie ładownie w górnej części. Jak wspomniałem, może dostarczyć na Księżyc maksymalnie 30 kg. Objętość ładowni jest, powiedziałbym, imponująca. To tyle, co w bagażniku małej osobówki. Flagowym ładunkiem misji M1 jest łazik Rashid misji Emirates Lunar Mission ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Łazik ma dwie kamery wysokiej rozdzielczości, jedna mikroskopowa, a druga termowizyjna. Urządzenie wyposażono też w sondę Langmuira do badania zimnej plazmy. Wszystko to po to, żeby poznać lepiej pył księżycowy i jego kłopotliwą cechę lepienia się do wszystkiego. Drugim łazikiem, łazikopodobnym tworem jest Japanese Lunar Excursion Vehicle, robot zmieniający kształt od JAXA, Japońskiej Agencji Kosmicznej. Zadaniem robota będzie zbieranie charakterystyki jezdnej po księżycowym regolicie. JAXA pracuje nad załogowym, hermetycznym pojazdem księżycowym, dlatego dane z tej misji dostarczą wiedzy niezbędnej do zaprojektowania jego napędów i podwozia. W porozumieniu z kanadyjską agencją kosmiczną ispace umieścił w Hakuto dwa kolejne ładunki: prototypowy komputer z oprogramowaniem sztucznej inteligencji i zestaw kamer do rejestracji kluczowych etapów misji oraz kamerę nawigacyjną. Piąty ładunek to eksperymentalny akumulator ze stałym elektrolitem. Japońska firma NGK Spark Plug chce przetestować swoją technologię w trudnych warunkach głębokiego kosmosu i na powierzchni Księżyca. Dwa ostatnie ładunki to wspomniane na początku tabliczka z wygrawerowanymi nazwiskami sponsorów ispace i płyta z nagraniem utworu Sorato zespołu Sakanaction. Lądownik został wystrzelony jako główny ładunek iSpace'owej misji M1 rakietą Falcon 9 11 grudnia 2022 ze stanowiska SLC-40 w Cape Canaveral. Pod owiewką znalazła się również sonda NASA Lunar Flashlight zbudowana przez JPL. Pytanie brzmi, jak to się stało, że misja, którą wystrzelono w grudniu, ma lądować dopiero w kwietniu. Podróż na Księżyc zajmuje przecież kilka dni. Tak, zgadza się, ale od niedawna popularyzuje się opracowana chyba jeszcze w latach 90. w JPL trajektoria bardzo ekonomicznego, ale czasochłonnego transferu księżycowego. To znaczy ekonomicznego z punktu widzenia lądownika, bo wystrzelenie jest bardziej wymagające dla samej rakiety nośnej. O co chodzi?
Tradycyjna, szybka trajektoria księżycowa to wystrzelenie ładunku na odległość tych 400 tysięcy kilometrów. Czas i miejsce dotarcia na tę odległość należy dobrać tak, żeby w odpowiedniej chwili przelatywał tamtędy Księżyc. Sonda wpada wtedy w strefę silnego wpływu grawitacyjnego Księżyca. Takie podejście wymaga jednak znacznego wydatku paliwowego od sondy, która musi wejść na orbitę wokół Księżyca. Trajektoria, której użył Hakuto-R, to skorzystanie z wpływów grawitacyjnych nie tylko Ziemi i Księżyca, ale też Słońca. Wyrzucając lądownik na bardzo szczególną trajektorię i odległość ponad miliona kilometrów od Ziemi, daleko powyżej orbity Księżyca, pozwala się mu na bardzo łagodne dogonienie Srebrnego Globu i oszczędne paliwowo wejście na jego orbitę. Nie zwalnia to oczywiście statku kosmicznego z obowiązku manewrowania. Hakuto-R wykonał całą serię drobnych korekt i na orbitę wokół Księżyca wszedł po 100 dniach, czyli 23 marca. Ostatni miesiąc ispace spędził na przygotowaniach do lądowania i na szlifowaniu trajektorii wokół księżycowej. Procedura zejścia z orbity i lądowania ma potrwać około godziny. Celem jest krater Atlas w północno-wschodniej części widocznej strony Księżyca. Hakuto najpierw odpali główny napęd po przeciwnej stronie Księżyca, żeby wyhamować i przez to obniżyć swoją orbitę do tego stopnia, aż przetnie się z powierzchnią krateru. Podczas bezpośredniego zejścia na powierzchnię silniki będą hamować i stopniowo pionizować lądownik aż do zetknięcia z podłożem. Lądowanie będzie wykonane w pełni autonomicznie. Opóźnienie sygnału między Ziemią a Księżycem powoduje, że jakiekolwiek ingerencje kontroli naziemnej będą opóźnione o 2-3 sekundy. Jeśli lądowanie się powiedzie, to ispace stanie się pierwszą prywatną organizacją i czwartą w ogóle poza ZSRR, USA i Chinami, która umieściła lądownik na Księżycu. Misja Hakuto-R potrwa do 2 tygodni, czyli jeden dzień księżycowy, ale to nie koniec, bo sam łazik Rashid ma bujać się po Księżycu przez 4 miesiące. Jeśli lądowanie z 25 kwietnia zostałoby odwołane, to najbliższe okazje do powtórzenia są 26 kwietnia i 1 i 3 maja. Natomiast gdy lądownik wykona już to pierwsze hamowanie, to nie może już zawracać, musi lądować. Trzymajcie kciuki, dzięki za wasz czas, pozdrowienia dla patronów To Jakiś Kosmos, trzymajcie się, cześć.